Siemaneczko! Z tej strony
Werka Aferka.
zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z gry Good Pizza, Great Pizza. Pojawiła się bardzo duża aktualizacja, która po raz pierwszy wprowadziła specjalny karnet szefa. Wydarzenie trwa do 6 kwietnia i mamy tutaj informację. Aktywuj karnet szefa, aby otrzymać ekskluzywne skórki dodatków, dekoracje, przedmioty i wiele więcej nagród. Tak więc sprawdźmy, idziemy do sklepu. Z tego co widzę, to te karnety są niestety płatne. Karnet szefa zawiera dostęp do dodatków po sezonie. Można odblokować trufle, więcej ekskluzywnych nagród, a karnet mistrza zawiera karnet szefa, jakieś 100 żetonów pizzy i chyba możliwość odblokowania wszystkich nagród teraz, na raz, za 40 zł, czyli to jest 10 zł różnicy. Specjalnie dla Was kupię tą droższą opcję, ale musicie tutaj zostawić bardzo dużo łapeczek w górę, no i nie zapomnijcie o subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu, bo wiecie, to jest 40 zł. Ale że tak długo już nie grałam w Good Pizza, Great Pizza, no to klikamy. Jest kupione. No i gdzie ja to mogę odblokować teraz? Okej, widzę, że pojawił się nowy składnik w dodatkach, czyli trufle, ale muszę grać przez kolejne 3 dni, żeby je odblokować. W ogóle nie wiem, czy pamiętacie, ale przeniosłam się z gry z komputera na telefon, więc tutaj już mogę sobie wymienić w razie czego te diamenty na dolary, bo tego na komputerze nie miałam, ale chwila, moment, bo ja odblokowałam tego pasa, ale ja nie widzę, gdzie ja go mogę tutaj użyć. No nie wiem, może jak wejdę do gry, to mi się coś odblokuje. Wiadomości. Jeśli jeszcze tego nie wypróbowałeś, to omijasz wspaniałe wartości odżywcze. Fakty na temat pizzy dnia. Najnowsze badania przeprowadzone przez SSP donoszą o bezpośredniej korelacji między asortymentem unikalnych dodatków piekarniczych a popularnością pizzerii. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. I obejrzę sobie reklamkę, bo chcę otrzymać nagrodę w postaci jednego diamencika, bo te diamenciki są naprawdę tutaj ważne, bo można je na dolary wymieniać. Cześć, wiesz, jestem wegetarianinem i jestem dość wybredny. Czyli co, pizzę wegetariańską? Nie. Przejrzałem twoje menu. Nie jest złe, ale twoje opcje grzybów są ograniczone. Wiesz, co ci w tym pomoże? Nowa dostawa składników? A nie, trufle! Z pewnością uzupełnią twój styl pizzy i moje dostojne kubki smakowe. Co na to powiesz? Brzmi dobrze. Dzięki za rozważenie mojej porady. Czy mogę dzisiaj dostać pizzę serową? Nie, nie możesz. Dostaniesz z pieczarkami. Nie, żartowałam. Dobra, w takim razie robimy pizzełkę serową i zaraz zobaczymy w aplikacji Zazoom, czy możemy coś przyjąć.
Wegańska, wegetariańska z oliwkami dwa razy, to przyjmiemy tą z oliwkami, nie? Bo tutaj musimy też na bieżąco działać z tymi zamówieniami za Zoom. A tutaj, że nam czas nie mija, to możemy sobie pozwolić na zrobienie tej pizzy z oliwkami. Chciałam Wam jeszcze szybko powiedzieć, że w moim sklepie werkaaferka.pl są już brakujące koszulki z kucharką oraz gazolin. Wiem, że sporo osób czekało na powrót koszulek, ponieważ w bardzo szybkim tempie po świętach Bożego Narodzenia się wyprzedały, więc no nie miałam wyboru. Zamówiłam je ponownie ze szwalni dla Was, no i bardzo się cieszę, że Wam się tak spodobały. Kroimy tą serową pizzę, niestety musiałam ją upiec dwa razy, bo inaczej by mi te z oliwkami nie przeszły. I dziękuję. Dobra, sprawdźmy jeszcze to wydarzenie tutaj. O, patrzcie, tutaj mamy do odblokowania to, co ja kupiłam. Czyli co, ja już to mogę odebrać? Mam, patrzcie, trufle już mogłam odebrać. Diamenty, $20, 200 trufli, więcej trufli. Przyspieszać do pieca, diamenty, jakiś dzban, znaczy wystawną doniczkę. Dobra, odbierzemy ją na razie, bo nie wiem, czy mi będzie pasowała tutaj do wystroju mojej pizzerii. I tych już nie mogę na razie odblokować. A czemu nie? Oj, a co to za jakieś ludziki tutaj są? Dwa. To będzie jakiś, nie wiem, nowa postać do odblokowania? A te na dole też mogę odblokować? Też mogę to odblokować na dole, o proszę. A, bo jak ja kupiłam ten lepszy karnet, to też miałam w cenie ten słabszy karnet za 30 zł. Dobra, to mi się podoba. Otrzymałeś zatrudnij truflowego pomocnika. Czy to będzie ten taki automat? Aktywujemy to już od razu, bo jestem ciekawa. Czyli tego na razie nie możemy ruszyć. O! No ciekawe, ciekawe. Zaraz sprawdzimy, co tutaj się pojawi. Zastanawiam się nad śniadaniem. Nie mogę się zdecydować pomiędzy pizzą a jajecznicą z boczkiem. Chcę to na zielonym sosie. Czy ja mam jajka? Sos pesto, ser, bekon i bakłażan. Aha! Dobra, nie wiedziałam, że to jest to jajo. Czyli to, bakłażan. Gdzie jest bakłażan? Oj, bakłażan jest na wyczerpaniu. O, ja mam jeszcze te duszki z Halloween. I boczek. Tak, już dawno nie grałam w tą pizzę, miałam okropną ochotę już zagrać, wiecie? Naprawdę, już zatęskniłam za Good Pizza, Great Pizza. Kroimy tradycyjnie. O nie, nie mam tęczowego pudełka, ale hańba, trzeba to zmienić. Ta pizza to moje życie. Podlejemy bakłażany, bo trzeba je zebrać, bo już mi się kończą. Chłopak w zielonej koszulce powiedział, że szynka i kukurydza smakują dobrze z sosem pesto, ale to dziwne połączenie. Chciałbym, żeby pizza była dobrze wypieczona. No dobra, czyli pesto, szynka, kukurydza. Oczywiście plus ser, no bo bez sera pizza to nie pizza. Nie żałujemy na dodatkach. Tak dawno już w to nie grałam, że mogę tutaj dać klientom więcej. A zobaczmy za Zoom jeszcze, czy coś mamy, bo już niedługo nam wpadnie. Z cebulą i oliwkami na 19:15. To chyba zdążę jeszcze tutaj przygotować, co? Proszę bardzo.
Aha, ty chciałeś pół na pół! No trudno, mój błąd. Nie doczytałam chyba. O, zobaczcie, kto do nas przyszedł. Cześć kolego, potrzebuję pizzy z boczkiem na urodziny mojego najlepszego misia. Nie ma sprawy. Pizza z boczkiem. A czemu ty za nią zapłaciłeś? Ja bym ci za darmo ją wydała. Ale zobaczcie, przy nim nie spada nam poziom zadowolenia przynajmniej. To jest idealny klient. Dobra, pizza z boczkiem. Trochę krzywo położyłam, ale trudno. Kroimy. Proszę, dla misia. <laughs> Jesteś najlepszy, kolego. O. Dobra, jest za Zoom, tak więc wydajmy tę pizzę.
Oh, ba ba da da.
Z oliwkami, czyli te dwie. Proszę bardzo.
No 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 ba da.
Mam nadzieję tylko, że tamten gościu mi opinii nie wystawi złej. Nie chcę, żeby mi się coś popsuło. A, za Zoom jeszcze musimy zaakceptować tą z cebulą i oliwkami. O, to dwa zamówienia wydałem przynajmniej. Ostatni klient. Raz, dwa, trzy, pepperoni. Połóż pesto na wszystkich. Wszystkie pokrój na dwie części. 3 pizze? Na ostatnią chwilę 3 pizze pepperoni? Zwariowałaś? Oh my god. Nie lubię takich klientów. Tyle pizzy na ostatnią chwilę i od nowa trzeba czyścić później kuchnię, piekarnik. To nie fair. Okej, i przekroić wszystkie na pół, czyli ciach, ciach i ciach. I duży napiwek poproszę. Na sam koniec musi być duży napiwek. No, prawie $8. Dobra, mamy koniec dnia. Co musimy zrobić? Zmienić koniecznie pudełko na tęczowe. Jak nie mam, to trzeba kupić. O, można za reklamę obejrzeć i dostanę $10 więcej. O, no i to mi się podoba. Nie, nie mogę jeszcze trufli odblokować. O no, ale ja chciałabym sprawdzić jeszcze te dekoracje, które odblokowałam. Chwila. Jedną miałam dzban jakiś. Wystawna doniczka. Nie. Ona tak pogrzebowo wygląda, wiecie? Nie podoba mi się. Pudełko, pudełko tęczowe. Gdzie jest moje pudełko tęczowe? No, czemu ja miałam jakieś niebieskie pudełko? To jest niedopuszczalne. Skandal! Ale wiecie co? Wykupię sobie tutaj tą tańczącą maskotkę, bo nie miałam jej tutaj na telefonie i może dłuższe dni jeszcze zrobimy, co? Skoro mamy tyle pieniędzy i tyle diamentów, to możemy sobie pozwolić. I może jeszcze jakiś automat kupimy. Do sosu kupimy. Dobra. I zaczynamy kolejny dzień. Trufle. Co jest w nich specjalnego? Wyjątkowy smak. Ja uwielbiam trufle i sos truflowy. Bardzo specyficzne, ale mi bardzo smakuje. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Naprawdę takie krótkie wiadomości? Podlejemy bakłażana. O, zobaczcie, Flora do nas przyszła. Chyba Flora. Już nie pamiętam, jak ona się nazywała. Hej, jak sobie radzi moja ulubiona pizzeria? Cieszę się, że widzę tą małą, kwitnącą piękność na twoim blacie. Świetnie. Zawsze miło widzieć, że robisz to, co robisz najlepiej. Opowiesz mi o swojej kolejnej przygodzie? <laughs> Grzyby!
Oh, ba ba da da.
<laughs> Przyszedł ten słynny wegetariański klient. Nic dziwnego, że wyglądasz na zmartwionego. Nie, nie, nie jestem zmartwiona. Potrzebujesz pomocy? Trufle?
Zamiast tak, potrzebuję pomocy trufle. Trufle to bardzo delikatny, ale równie intrygujący składnik. Może uda mi się popytać w kilku miejscach i wrócę do ciebie. Moi koledzy badacze uwielbiają hodować i odkrywać wszystkie rodzaje grzybów. Może będą mieli pomysł, gdzie je zdobyć. No trufle są specyficzne i są bardzo drogie. Jak ktoś znajdzie trufle, w Polsce czasami chyba występują, ale one są mega drogie. Już teraz nie chcę mówić, ile wychodzi za kilogram, ale wydaje mi się, że w okolicach 1000 zł za kilogram trufli chyba. Ale nie jestem pewna, ale na pewno dużo. Dobra, za zoom. Pepperoni 3 razy na 15:45. Dobra, zrobimy to pepperoni. Jedną pizzę pół na pół. Połóż mięsa po stronie z sosem pomidorowym, a wszystkie zielone dodatki na sosie zielonym. To będzie dużo klikania, ale wiecie co, weźmiemy wskazówkę, bo na pewno coś mi się wydaje, że źle to zrobię, nie? Połowa sos pomidorowa, ser, a druga połowa jak? A, czyli pomidorowy i pesto. Dobra. Na obydwu ser. I teraz tak, jest mięso chyba na jednej stronie, czyli pepperoni, bacon. I tutaj papryka i bazylia. Dobrze wypieczona chyba jeszcze miała być, chyba tak. Kurczę, nie wiem, czy ja się teraz wyrobię z tą pepperoni, nie? Przez tego ziomeczka. No trudno, poczeka sobie trochę na pizzę. Przyspieszymy piec i szybko. Na pół to kroić, czy jak? Nie, nie na pół, czyli normalnie. O. No trudno, będzie niezadowolony, że tak długo czekał, ale nie szkodzi. Ja też muszę się wyrobić z tym za Zoom. Szybko, kolejny klient. Dobra. Nieważne, szybko najpierw tą wrzucamy. Nie mogę się spóźnić. O, są już trufle, zobaczcie, już mam. O, szybko, szybko. Pepperoni! Cyk jedna, druga i trzecia. Ale speed. Dobra, co ty chciałeś? Wszystko, co jest zielone, wyjątkowo chrupiące. No dobra, czyli pesto pewnie. Co mamy zielonego? Mamy paprykę i bazylię. Awokado teoretycznie jest, ale ono nie jest chrupiące. I dobrze wypieczona, tak mi się wydaje. No ciekawe, czy będzie dobre. Nie wiem, jak z tym awokado, no ale spróbujemy tak. Jak kroić? Nie wiadomo. Cyk, cyk, cyk. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Proszę bardzo. O jest! Ta pizza jest taka pyszna. Jeśli kiedyś będziesz chciał zostać sieciówką, zainwestuję to w mgnieniu oka. A to była jakaś postać specjalna? <gasps> To była postać specjalna! Elon Musk? Aż dostałam ciary, nie wiedziałam, że taka tutaj wyjątkowa osoba moją pizzerię odwiedzi. Mam zielone w kieszeni, a, czyli to jest to, co on nas prosił. To dobrze, że mu zrobiliśmy tą dobrą pizzę, nie? Bo jeszcze by nas kupił i sprzedał i koniec by był. Przepraszam, ominąłem... O, pepperoni, pepperoni, szybko podajemy pepperoni. Proszę. Ledwo się wyrobiłam z tym pepperoni, ale było. Jest. Udało się. <laughs> O! Co to? Kto to?
A, okej. A jaka wskazówka? A, no właśnie, daj mi papierek, bo no ja niestety nie umiem, nie uczyłam się migowego. Pizza z pieczarkami i pepperoni. Ciekawe, czy dwie pizze, czy jedna pizza? No trudno, zrobimy jedną, może chodzi o jedną. A jak nie, to trudno. A, jeszcze pizzę z oliwkami, bo zaakceptowałam za Zoom. Z oliwkami jedna pizza. No nie spodziewałam się takiej postaci, że przyjdzie do pizzerii. Okej, kroimy tą pizzę i miejmy nadzieję, że to tylko jedna pizza miała być, ale chyba tak. Proszę bardzo. O, czyli tak chyba jest dziękuję? O, dobra, wydajmy szybko, bo zaraz koniec dnia. Proszę. I chyba idealnie. Chyba że do 22 ja mam otwarte. Bo nie wiem, ja wykupiłam chyba ten dłuższy dzień, nie? Chyba tak, chyba mamy dłużej otwarte. Przepraszam, nie jestem głodny, ale czy możesz napełnić moją butelkę wodą? O, nie ma sprawy. Nie wiem, czy mam kran, bo nigdy go nie widziałam, ale nie szkodzi. Jestem tutaj po pizzę z serem i kiełbasą i pizzę z kiełbasą i serem. Dobra, poczekajmy na koniec dnia, bo już mi się nie chce robić, wiecie? <laughs> Okej, koniec dnia, do widzenia. <laughs> Nie przyjmujemy już od pani zamówienia. <laughs> No dobra, kochani, w tym miejscu skończymy i ja postaram się odblokować te trufle, żeby mi nie przepadły, żeby mieć je na stałe, ale jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek z Good Pizza Great Pizza, to koniecznie zostawcie dużo łapeczek w górę, żebym widziała, że Wam zależy, bo wiecie, ostatnie wyświetlenia z Good Pizza Great Pizza były takie, wiecie, średnie i myślałam, że już po prostu przejadł Wam się temat, ale jeżeli zatęskniliście za grą, to zostawcie dużo łapek w górę, wezmę to pod uwagę. Ja Wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!